Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witam Was serdecznie w środku naszych rekolekcji zawierzeniowych i w środku tych rekolekcji chcę z Wami razem mówić o świętym Józefie jako tym, który adoruje Jezusa Chrystusa. Przyniosłem tutaj monstrancję, której używamy do wystawienia Najświętszego Sakramentu. W każdy dzień u nas w parafii jest wystawiony Najświętszy Sakrament. Modlimy się i wypraszamy łaski dla świata. Pamiętam, że kiedyś, kiedy jeszcze byłem w seminarium, po skończonej adoracji do zakrystii przychodził pewien pan i kiedy myśmy stawiali na kredencji taką monstrancję, on brał i całował ten postument. Chciał wtedy tak jakby oddać cześć temu przedmiotowi, który dopiero co stykał się z ciałem Pana Jezusa. I dzisiaj chcę z wami mówić o adoracji, jaką odbywał święty Józef. Wyobraźcie sobie, po tym, kiedy anioł mówi: nie bój się, weź do siebie Maryję. On ją wziął do siebie. I wziął ją, ale wziął też tą tajemnicę, którą ona nosiła już w swoim łonie. On wziął do siebie Jezusa. I myślę, że nie jeden raz spoglądał na jej brzuch, na jej łono i wyobrażał sobie tego małego, to małe dzieciątko, które tam dopiero co się rozwija, które dopiero rośnie, które jest jak w tabernakulum, zamknięte, zapieczętowane, jeszcze go nie widać. I Maria oczywiście też adorowała, ale święty Józef już tę wielką tajemnicę obecności Boga jako człowieka w świecie adorował w łonie Najświętszej Marii Panny. My często spotykamy się z takim zarzutem, że dlaczego my taką cześć oddajemy Matce Bożej? Bo dlatego, że ona jest jak tabernakulum Jezusa Chrystusa. Jeżeli nie rozumiesz dlaczego, to wyobraź sobie, że w jej łonie jest Jezus Chrystus. I w ten sposób ona jest jak to tabernakulum. I wtedy oddaj jej cześć, bo w niej, jej, w której łonie jest Jezus Chrystus.
Przepięknie kiedyś też słyszałem, jak proboszcz mój tłumaczył mi, nie mówcie nigdy, że kobieta jest w ciąży, że jest brzemienna. Mówcie, że jest w stanie błogosławionym, bo jest to stan błogosławiony. Każda kobieta, która ma w swoim łonie chociaż kilkudniowe, kilkutygodniowe dzieciątko, jest w stanie błogosławionym, jest błogosławiona, bo nosi w sobie wielką tajemnicę. I święty Józef się tą tajemnicą zachwycał w łonie Maryi. Tą tajemnicą chłopca, o którym wiedział, że jest to chłopiec i wiedział, jak mu nadać imię, że będzie to Jezus. Tak zresztą potwierdziła też Maryja, bo Maryi też zostało objawione imię, które mają nadać Mesjaszowi, poczętemu z Ducha Świętego. Jeżeli adorujemy Jezusa Chrystusa w Kościele, to czynimy to troszeczkę tak jak w tabernakulum, jak Józef w łonie Najświętszej Maryi Panny. Ale przyszło rozwiązanie, przyszły narodziny w Betlejem i to tabernakulum się otwarło. I Józef jako jeden z pierwszych pewnie wziął je na swoje ręce. Wziął, kołysał, całował, przytulał do siebie, tak jak Maryja. Stał się już nie tabernakulum, ale monstrancją. Właśnie tak jak monstrancja. Zobaczcie, on tutaj jest ta figura i on trzyma na sobie Jezusa. A teraz sobie popatrzcie tak teraz, jakby to wyglądało. Jezus na rękach Józefa jako Najświętszy Sakrament. Tak, Maryja, kiedy nosiła, kiedy karmiła małe dzieciątko, to była jak ta monstrancja, którą ten człowiek pobożnie całował. I kiedy my oddajemy cześć świętemu Józefowi, to też możemy sobie wyobrazić, że oddajemy cześć tej monstrancji, temu, który nosił Jezusa Chrystusa na swoich rękach. I musimy też powiedzieć o tym, że Józef nie jest błogosławiony tylko przez to, że dotykał Jezusa Chrystusa. Wielu ludzi, kapłanów, ludzi świeckich przyjmuje nawet Pana Jezusa do swojego serca, dotyka Go, ale to jeszcze nie znaczy, że wszystko jest okej. Popatrzcie, kiedy jedna kobieta krzyczała za Jezusem, mówi: błogosławione jest łono, które ci nosiło i piersi, które ssałeś. Chwaliła w ten sposób Matkę Bożą, a Jezus powiedział bardzo wyraźnie i prosto. Owszem, błogosławione i piersi, i łono, ale i błogosławieni wszyscy ci, którzy słuchają mnie i zachowują moje słowo wiernie i wypełniają to słowo. I Maryja, owszem, tak jak monstrancja, jest tą, która przynosi Jezusa, ale jeszcze bardziej jest czcigodna przez to, co dzieje się w jej sercu, bo to ona sercem przyjęła Jezusa Chrystusa, to ona wypełniła Słowo Boże. I błogosławiona jest przez to, że jest cały czas takim tabernakulum Słowa Bożego, Słowa wcielonego. I błogosławiony jest święty Józef nie dlatego, że nosił Pana Jezusa, że go dotykał, ale błogosławiony jest przez to, że słuchał Go i wypełniał to, co Jezus mówił, co Bóg do niego mówił. I to jest źródłem przede wszystkim jego błogosławieństwa, wielkiej radości, którą mamy. Przedziwne jest to, że kiedy Jezus się objawiał, to często się objawia jako małe dziecko. Tak było na przykład w Fatimie, kiedy w ostatnim objawieniu, kiedy był cud słońca, pokazał się święty Józef z dzieciątkiem Jezus na rękach. Święty Antoni też nosi na swoich rękach Jezusa. Matka Boża najczęściej jest przedstawiana z maleńkim Jezusem. Mała Tereska od dzieciątka Jezus też właśnie miała to wezwanie od dzieciątka Jezus. I to dzieciątko jest też naszym udziałem. Siostra Faustyna widziała, kiedy kapłan podnosił ciało Pana Jezusa podczas przemienienia, podczas mszy świętej, to widziała maleńkie dzieciątko Jezus. Kiedy jej też podawał kiedyś komunię, ona zobaczyła, że podaje jej maleńkiego Jezusa. Wiecie, to bezbronne małe dziecię, jakże ono jest jakby podobne do hostii białej, w którą my się wpatrujemy podczas adoracji w kościele, kiedy kapłan wystawia go w monstrancji, a my w ciszy, jak w żłóbeczku. Też ciekawe, że pierwszą monstracją taką, która taką nieosobową, ale rzeczową, to był żłóbek. To była pierwsza monstrancja. Dlatego pięknie, kiedy jest wspaniała monstrancja, pełna złota i kamieni szlachetnych, bo ona wyraża naszą cześć, ale pięknie jest też, kiedy ją go adorujemy nawet w takiej skromnej hostii, w skromnej monstrancji. Ale najważniejsze, żebyśmy też umieli tego Jezusa adorować w naszym sercu. My, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, jesteśmy jak Matka Boża, która przyjęła do swojego łona ciało Pana Jezusa i ona go niosła w łonie do Józefa, do innych. I my też możemy zanieść Jezusa w naszych sercach, w naszych dłoniach, w naszym przede wszystkim wypełnieniu Słowa Bożego do tych ludzi, którzy Go jeszcze nie znają. Dlatego zachęcam Was do tego, aby Kiedy pójdziecie do kościoła na adorację, czy klękniecie przed tabernakulum zamkniętym, to wyobraźcie sobie Maryję Brzemienną. Kiedy staniecie przed wystawionym Najświętszym Sakramentem w monstrancji, wyobraźcie sobie Józefa, który niesie maleńkie dziecię Jezus, albo Najświętszą Maryję Pannę. I wyobraźcie sobie też siebie, że Jezus chce przyjść do nas. Zobaczcie, tutaj na tej figurze Jezus wyciąga swoje rączęta do ciebie, do mnie. On chce też być w naszym sercu i też chce w tym sercu odpocząć. I żeby mu tam było dobrze, żeby miał miejsce przygotowane, czyste. Z serca wam błogosławię. I też niech wszyscy kapłani, którzy sprawują Najświętszą Eucharystię, którzy wystawiają Najświętszy Sakrament, obchodzą się z nim tak, jak obchodził się święty Józef i Najświętsza Maria Panna, z wielkim szacunkiem i miłością. Adorujmy Jezusa, tak jak Józef adorował go w łonie Najświętszej Marii Panny, jak go adorował w żłóbeczku, jak go adorował, kiedy był dziecięciem, jak go adorował, kiedy już był młodym chłopcem, jak go adorował może, kiedy już był dorosły. Dlatego, że tego już dokładnie nie wiemy, kiedy Józef oddał swoje życie Bogu, kiedy umarł. Tego nie wiemy, ale wiemy, że był zakochany w Matce Bożej, w tej monstrancji żywej, był zakochany w tym, który jest światłością świata, w Jezusie Chrystusie. I chce go podać i dać nie tylko pastuszkom, nie tylko pokazać go mędrcom, ale całemu światu. Dlatego święty Józef niesie Jezusa całemu światu. I myślę, że w tym czasie, szczególnym czasie, w którym my żyjemy, święty Józef też ma szczególną misję w Kościele, aby zanieść Jezusa wszystkim tym, którzy Go jeszcze nie znają. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bądźcie monstrancjami Jezusa Chrystusa.